Okej, dzisiaj mam dla Was coś specjalnego, dlatego odcinek nie ukazuje się w piątek o 17, jak teraz będą ukazywały się, jak już się ukazują odcinki Spoiler Included, tylko wychodzi właśnie teraz, bo to jest odcinek specjalny, a mianowicie czytałem ostatnio książkę i trafiłem na taką fantastyczną sytuację, gdzie autor, który jest uznany z tego, że już od dawna jest uznany, bo dawno, dawno temu jego pierwsza powieść odniosła spory sukces i był to thriller medyczny pod tytułem Śpiączka, i mówię tu o Robinie Cooku, publikuje swoje kolejne książki i czasem już tak ponosi go fantazja i talent twórczy, że kompletnie traci dystans w stosunku do tego, o czym powinien opowiadać, bo się na tym zna, a o czym nie powinien, bo nie ma o tym zielonego pojęcia. Książka, o której mówię, zatytułowana jest Wstrząs i jest beznadziejna, ale muszę przyznać, że doznałem wstrząsu, gdy w fabule zabrnęliśmy do takiego zaułka, gdzie Robin Cook musiał trochę wyeksponować pewnego informatyka, speca od zabezpieczeń w firmie, w której rozgrywa się cała akcja i posłuchajcie tego, nikt lepiej tego nie odda. 10 maja o 11:11 Randy toczył walkę na śmierć i życie z przebiegłym, zręcznym przeciwnikiem o pseudonimie Screamer. Unreal Tournament był ostatnio jego ulubioną grą, a w tej właśnie chwili zabrnął w sytuację bez wyjścia, która musiała zakończyć się śmiercią jednego z rywali. Dłonie pociły mu się z niepokoju, ale wciąż walczył, wierząc w przewagę własnego doświadczenia i wprawy. Okej, trochę wytłumaczę. Książka została opublikowana bodajże w 2000 roku, więc faktycznie Unreal Tournament był wtedy na czasie i też w niego grałem, dużo w niego grałem, wiem, jak się w niego gra, więc tym bardziej byłem uczulony na różne rzeczy, które pojawiły się w treści tej książki. I w każdym razie nasz bohater Randy zostaje sfragowany w tej książce. Mózg Randy'ego nie potrzebował więcej czasu niż procesor Pentium 4, by się domyślić, że Screamer właśnie go zabił. Tak, bo jak nie znacie się na komputerach i nie macie o nich zielonego pojęcia, to bardzo często sypie się właśnie nazwami na przykład firm czy procesorów, bo to może w pewnym sensie uwiarygodnić waszą narrację. Dlatego pojawia się tutaj ten Pentium 4. Idziemy dalej. Zabito go po raz pierwszy od przeszło tygodnia i był tym ogromnie zawiedziony. Naprawdę? Od tygodnia nikt go nie sfragował? To chyba przez tydzień nie grał! Wyłączył grę i wsunął joystick za monitor, żeby mniej rzucał się w oczy. On grał joystickiem? Dobrze słyszałem? To na czym on grał? Na Amidze 600? I co to była za gra? Bo chyba nie Unreal Tournament. Mortal Kombat? The Lost Vikings? Aladdin? Po prawdzie uznałem, że może to po prostu błąd tłumacza i może chodziło o pada i może chodziło o inną wersję Unreal Tournament, bo były też wersje konsolowe. No mówię, no trochę dziwnie, bo chodzi tutaj o to, że generalnie ten Randy gra w pracy w Unreal Tournament, więc raczej powinien robić to na kompie, ale może jakimś cudem przemycił konsolę, gra na konsoli.
Nie wiem, mówię, może ktoś to źle przetłumaczył. Zamartwianie się tym wszystkim było jeszcze gorsze od pracy. W tej chwili chciał przede wszystkim na powrót połączyć się ze Screamerem, tak więc pochylił się i sięgnął po myszkę. Myślę, że jednak chodziło o joystick i chodziło o komputer. Chwilę później Randy spotyka się z głównymi bohaterkami książki, dwiema kobietami, które wzięły udział w jakimś eksperymencie medycznym, bo oczywiście to jest Robin Cook i to jest thriller medyczny. I spotykają się na stołówce, jedna z nich musi go zagadać, by odwrócić jego uwagę, więc oczywiście o czym z nim rozmawia? Nie miałam pojęcia, że świat gier komputerowych jest tak intrygujący. Najwyraźniej same nie wiedziałyśmy, co tracimy. Dobrze mówię, Randy? Jak najbardziej, odparł Randy. Z uśmiechem samozadowolenia rozparł się na krześle. I wiesz co? Zagadnęła Debora. Przyjdę później do twojej kabinki i pokażesz mi Unreal Tournament. Co ty na to? Super, oświadczył Randy. Kołysał się lekko w przód i w tył, jak gdyby nieustannie przytakując samemu sobie. Cieszę się, że mieliśmy okazję porozmawiać, dodała Debora. Było mi bardzo miło, skinęła głową i uśmiechnęła się szeroko w nadziei, że Randy pojmie aluzję, ale nie pojął. Mam w samochodzie dwa zapasowe joysticki, poinformował. Mogłybyście obie zacząć grać choćby zaraz. Ogólnie takich przypadków, gdzie ludzie, którzy nie mają pojęcia o komputerach, a zaczynają o nich pisać, jest całkiem sporo w literaturze. Pamiętam, że gdy czytałem pana Mercedesa Stephena Kinga, tam też oczywiście jest chłopak Jerome, który jest specem od komputerów i super hakerem. Oczywiście King nie ma o komputerach zielonego pojęcia, więc cały czas on grzebie w darknecie i jest tak zajebistym specem, że wszystko potrafi tam zrobić. Kompletna bzdura, ale czyta się to zabawnie, to znaczy nieintencjonalnie zabawnie, ale jednak. I też kiedyś Jeffrey Deaver napisał taką powieść, ten autor od Kolekcjonera Kości, gdzie jednym z bohaterów był słynny bloger, którego wpisy miały ogromną popularność i tak dalej, a inni bohaterowie grali tam w jakieś MMORPG i bez kitu, i przez MMORPG ktoś komuś tam groził i wszyscy brali to na poważnie, bo to groźba, a w dodatku gry MMORPG wyglądają tak realistycznie, że te groźby można było podpiąć pod mowę nienawiści. Takie zjawisko chyba powinno mieć nazwę, tak mi się wydaje, bo wiecie, to nie jest OK Boomer, bo OK Boomer jest wtedy, gdy starzy zaczynają mówić o latach ich młodości, jak to wtedy było fajnie, a młodzi nie mają już o tym zielonego pojęcia, więc oni każą się zamknąć, bo te lata przeminęły. A tutaj mamy coś zupełnie innego na tapecie. Mamy starych ludzi, którzy starają się opowiadać o rzeczach, które dotyczą nowoczesności i młodości, a nie mają o tym zielonego pojęcia. Więc to jest chyba znacznie zabawniejsze zjawisko, tak mi się wydaje. Jeśli macie jakieś własne przykłady <laughs> takiej literatury, to dawajcie znać, bo bawiłem się naprawdę niesamowicie na tej strasznie słabej książce, jaką był Wstrząs. Doznałem wstrząsu. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!